Cześć, witajcie. Moda jest w ostatnich latach na tak zwanych prepersów, czyli ludzi przygotowanych na wszystko, na każdą okoliczność. Dla tych odbiorców postanowiłem nagrać, jak przygotować się na śmierć. Zarówno na tę okoliczność, w której tak naprawdę obudzisz się w grobie i okaże się, że zostałeś zakopany żywcem. Pytanie, co tu zjeść na cmentarzu? To zaraz będziemy o tym mówić. Jak i na tę okoliczność, jak już y, twoje ciało nie obudzi się, że tak powiem, po śmierci i nastanie ta śmierć. Co wtedy jako preppers? No, pierwsza rzecz, jako widzisz, jak już się obudzisz, to tu masz brzozę. Możesz sobie zrobić z niej oskołę tak zwaną, jeżeli to będzie wiosna. Idziemy dalej, znajdziemy, co tu jeszcze można zjeść. Dla tych, co się obudzą, będą mieli to szczęście i zostaną pogrzebani żywcem. A, co tu jeszcze? Witajcie, witajcie, witajcie drodzy prepersi. E, przygotowujemy się dzisiaj na najgorsze, tak? Na najgorsze, nie wiem, jedni budują schrony, e, trzeci tam ładują, nie wiem, tony jedzenia w jakieś skrzynki, peczki i tak dalej, zakopują ziemi. Jak to potem, jak będzie wielka tragedia, odkopać. E, no cóż, a my się przygotujemy na najgorsze. Załóżmy, że nas pochowają i obudzimy się żywcem w grobie. Co wtedy zjeść? Pytanie, jak się obudzimy żywcem, bo na pewno się obudzisz głodny. Na pewno się obudzisz głodny. Mm. No i co też, jeśli się nie obudzisz? To jest też ciekawa kwestia. Co też, jeśli się nie obudzisz? Jak przygotować się w ogóle na śmierć? Dosłownie, nie? Jak to, jak to zrobić? Czy wystarczy, wystarczy sobie taki jakiś grobowiec wybudować? Czy może trzeba, nie wiem, krzyżyk postawić na grobowcu? Czy coś jeszcze innego? Co jeszcze by wypadało zrobić, nie? Takie pytanie, nie? Hm. Ciekawe. Ale dobra, zanim zaczniemy, to może o tej przyjemniejszej rzeczy dla tych, co się obudzą w grobie, w grobowcu żywi, zakopani i uda im się jakoś cudem odkopać, nie? Co wtedy na szybko zjeść na takim cmentarzu? E, zaraz popatrzymy, co tu jest do jedzenia. No i słuchajcie, mamy pierwszą rzecz. Tada! Coś nam tu wyrosło. Tada! Żeby nie było, jestem na cmentarzu cały czas. Tak, w takim lasku na cmentarzu. Tu nam, słuchajcie, wyrosły czernidlaki. Ich się nie je takich czarnych już, ale takie małe, białe można bez problemu zjeść. Można bez problemu zjeść. Tam widziałem przed chwilą wiewiórkę dalej. Wiem podobno, że też są jadalne. Gdzieś tam po drzewie chodziła, teraz jej nie spotkałem, nie? Więc na pewno wiewiórkę będziesz mógł zjeść, jak już się obudzisz głodny na takim e, cmentarzu. Wiewiórkę, latały tu gdzieś jeszcze wrony, jakieś inne ptaki. Kiedyś to były bardzo cenione ptaki.
E, na przykład na Mazowszu. O wronach się mówi, że to są kurczaki Mazowsza. Tak, kurczaki Mazowsza je się łapało i jadło dosłownie jak kurczaki. E, takie pułapki. Jak się po muzeach jakichś etnograficznych pochodzi, to tam jeszcze można spotkać mm, takie pułapki na takie ptaki. Zrobić, że tak powiem, zupkę z żołędzi, tak. Tutaj dęby rosną. A ta, więc na pewno powinno, że udać się zrobić zupkę z żołędzi. Trochę drewno tu jest. O, ogień też tu nie trudno. Zawsze jakieś znicze się gdzieś palą, więc będzie się czym ogrzać i, i podgrzać. Tam jak zrobić, że tak powiem, e, ogrzewanie z doniczek, to gdzieś znajdziecie na internecie na pewno. Tak, co tu jeszcze można zjeść? Jest paprotka, ale to paprotkę to je się na młodo, na wiosnę, takie tak zwane pastorałki, paprotki. To ich nie dzisiaj. W zieleńcach w zależności od pory roku na pewno jakieś pokrzywy będą też jadalne, zarówno nasiona, jak i ten. O, tutaj proszę, na orzech włoski mały rośnie, ale akurat chyba już ktoś zebrał, ktoś nas uprzedził. Mm, co tu jeszcze? Mlecze też na wiosnę rosną, ale to jakbyście na wiosnę umarli i na wiosnę wstali z grobu. Mm, co dalej? Tutaj klon, to można sobie... O nie, po tej stronie źle, źle patrzycie. Mm, tutaj klon to można sobie... Tutaj nie widać akurat, ale będzie sobie można zrobić... E... O, a tutaj jeszcze, słuchajcie, syrop klonowy, ale tutaj jest jakieś jałowcowate coś, więc jak będzie miało takie ziarenka, coś takiego, to najprawdopodobniej będzie to można użyć jako przyprawa do tego kurczaka Mazowsza. Trochę, trochę witamin nam ktoś posadził, słuchajcie. To jest, zdaje się, machoń. Tak, machoń, o ile dobrze pamiętam. Te owocki są jadalne, z nich się dżem robi, więc będzie trochę witaminek. Tam nam jakieś mięsko znowu śpiewa oddali. Idziemy dalej. Co by tu ciekawego znaleźć? No, a tu popatrzcie, jaki ktoś miły. Tak, ostre orzynki nam ktoś zostawił. Ktoś zapuścił grób i zarosło ostrężynkami. No to pięknie. To jest jak najbardziej jadalne. Albo jeżynami. Zależy gdzie, gdzie się na to jak urodziliście, nie? W którym to miejscu Polski się urodziliście. Tak się różnie na to mówi. A, tu znowu orzech nam rośnie, ale jeszcze nie ma owoców. To za jakiś czas. Za jakiś czas myślę będzie. Ejku, jejku, co by tu jeszcze zjeść? O, tu mlecze. Mlecze zarówno korzonki, jak i listki. Już kiedyś nagrywałem, to jest jak sałata. Więc zieleniny wam nie zabraknie. Myślę, że nawet zimą coś znajdziecie.
Jest, słuchajcie, hit współczesnych restauracji, jadalne kwiatki i jak najbardziej, zdaje się stokrotka, można ją zjeść. No i coś pięknego, coś co bardzo lubię. Ta-da! Róża, pełno witaminy C. Pełno witaminy C. Jeszcze tu gdzieś jabłoń rosła, ale teraz już nie ma owoców, to nie będę jej szukał specjalnie. Idziemy dalej, idziemy dalej. Słuchajcie, całkiem tu okazyjnie, całkiem tu, że tak powiem, dużo dobra na tym jest. Dużo dobra. Jarzębinka, jarzębinka, piękne, dorodne owoce. Tylko z tego, co się orientuję, nie wiem, czy nie trzeba przygotować troszkę, żeby nie była taka goryczkowata. A idziemy dalej, idziemy dalej. E, tutaj ligustr. Tych czarnych owocków nie jedzcie. To po nich znowu można gdzieś wylądować, nie tak? A, gdzie dalej? Tutaj znowu jakieś grzybki, ale to niejadalne. Niestety za szybko, słuchajcie, był. A jest, jest, jest. Tam jest, słuchajcie, wiewiórka. Wiem, że na wiewiórki też się polowało i też się je zjadało. A, ale nie wiem, czy w takim stanie będziecie w stanie upolować wiewiórkę. No nic, idziemy dalej. Cześć, mam nadzieję, że mnie widać będzie. Eee, widać, widać, popatrzcie. Ktoś sobie przygotował tutaj e, jakiś preppers. Przygotował sobie grobowiec z napisem Jezu, ufam Tobie. Grobowiec piękny, granitowy. Fajna sprawa, słuchajcie. Ale czy ten grobowiec tak naprawdę zaniesie go tam, gdzie Jezus mu miejsce przygotował? Czy to taki grobowiec go tam zanosi? Kto zanosi nas na tamtą stronę? Ładnie to jest napisane. Jezu, ufam Tobie. Pytanie w co? W co taki preppers powinien zaufać Jezusowi, żeby Jezus go zaprowadził do nieba i kiedy? Pytanie, czy można to zrobić w formie napisu na grobie? Czy chrześcijański pogrzeb, czy krzyż na grobie, czy taki napis na grobie prowadzi nas do nieba? No nie, no, no nie, nie prowadzi nas do nieba. Tak naprawdę decyzja o tym, czy idziesz do nieba, czy nie, e, no ale zależy od tego, co dzisiaj postanowisz. Tak, dokładnie od tego, co dzisiaj postanowisz. Czy dziś zaufałeś Jezusowi? Czy zaufałeś w to, co On zrobił? Czy jeżeli On poniósł za ciebie karę, za twój grzech, to czym ty Mu zaufałeś i weszłeś pod Jego panowanie? Od tego zależy, gdzie będziesz po śmierci, gdzie wylądujesz tak naprawdę. To jest dla tych, co, widzicie, dla tych, co już przygotowałem, dla tych, co się jednak obudzą w grobie, tak, i obudzą się głodni, a dla tych, co będą pochowani, że tak powiem, jeszcze żywcem, jakoś im się uda wyskrobać z tej ziemianki, czy z tego grobu i tak dalej. A teraz dla tych, co im się nie uda.
co po prostu już zostaną jakby po tamtej stronie. Jak się przygotować? Widzicie, um, zostaliśmy stworzeni przez Boga z miłości na Jego podobieństwo. Nie ma już w nas tej miłości. Po prostu nie ma. Nie jesteśmy w stanie nadrobić tej miłości ani takim napisem, ani znakiem krzyża, ani nie jesteśmy w stanie nawet modlitwami nadrobić, nie? Czy mszami świętymi, czy nie wiem, komuniami, niekomuniami, Eucharystią. Nie jesteśmy w stanie sobie nadrobić. Nie jesteśmy w stanie niczym zasłużyć na to, żeby być zbawieni. Po prostu jedyne rozwiązanie, jakie było dla nas, było to, że ktoś za nas poniesie śmierć. Bo karą za grzech była śmierć. I to jest właśnie takie miejsce, gdzie karą za grzech jest śmierć. Więc jeżeli karą za grzech była śmierć, to ktoś tą śmierć musiał poniósł. I Jezus, ten, który zawisł na krzyżu, on poniósł tą śmierć za mnie, za ciebie i tak dalej. I decyzja o tym, czy ty chcesz Go przyjąć jako swojego Zbawiciela, tak naprawdę należy do ciebie i należy dziś. Dzisiaj jest dzień zbawienia. Czy dzisiaj chcesz się pojednać z Bogiem przez śmierć Jezusa? To nie jest, tego się nie robi na mszy, tego się nie robi przyjmując opłatek, tego się nie robi w żaden inny sposób. Tego się, to się robi zwyczajnie w sercu, uznając, że Bóg wzbudził go z martwych i wyznaje ustami: Jezus, zostań moim Panem, przechodzę pod Twoje panowanie. Po prostu. Um, po prostu, zwyczajnie. Taka, wiecie, panowanie Jezusa w Twoim życiu. Pytanie, czy to zrobiłeś, czy pojednałeś się z Bogiem, bo jeżeli nie, to po śmierci nic się nie uratuje. Po prostu. Możesz się prepersować na wszystkie sposoby. Możesz wiedzieć, która roślina jest jadalna, która niejadalna. Możesz mieć zachomikowane, nie wiem, trzydzieści zestawów schronów przeciwatomowych, tak? Cokolwiek innego. To ci nic nie pomoże. I tak kiedyś umrzesz. Po prostu. I tak kiedyś umrzesz. Więc jako prawdziwy preppers powinien się tak naprawdę przygotować na to ostatnie. Przygotować na pojednanie z Chrystusem. I pojednać się z Nim dziś. Po prostu. To jest prawdziwe prepersowanie. Pojednać się z Chrystusem dziś. Wyznać Jezusowi swoje grzechy. Po prostu to, co cię oddziela od Boga. Jezus wybacza i przyjmuje cię. Wejść pod Jego panowanie. Otwórz Biblię, zobacz, co tam jest napisane. Otwórz, nie wiem, list do Rzymian, tak, do kościoła w Rzymie, czyli do, można powiedzieć do rzymskiego. Otwórz i zacznij go czytać. Zobacz, co tam jest napisane i zobacz, co tam jest napisane o zbawieniu i kto tam jest zbawiony. Tam jest napisane, że nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Nie jesteś w stanie nijak zasłużyć na zbawienie. Nijak zasłużyć na zbawienie. Tylko i wyłącznie Jezus mógł cię zbawić. Jezus nie był człowiekiem, był Bogiem, tak? Gdyby był człowiekiem, nie miałby tej mocy, żeby cię zbawić. Jako że był Bogiem, miał tą moc, żeby przetrzymać, wziąć na siebie te twoje grzechy, to co cię oddzielało. I teraz przez to pojednanie, które masz w Nim, Bóg widzi w tobie Jezusa po prostu, nie? Na ciebie jakby Jego zasługi przechodzą, nie? W ten sposób. Na ciebie przechodzi to życie, które On ci dał. Nie wiem, jak to do końca wytłumaczyć, może coś przekręcam i tak dalej, ale staram się. W każdym razie otwórz Biblię, otwórz Nowy Testament, mówię, list do Rzymian, tam będziesz miał dokładnie opisane co i jak. Co i jak, jeśli chodzi o zbawienie. Prosta sprawa. Otwórz Ewangelię, zobacz, jak Jezus poniósł grzechy. Zobacz yy, tą nierządnicę, którą przyprowadzili do Jezusa, nie? Oni przyprowadzili do Jezusa nierządnicę, chcieli ją ukamienować, nie? I co Jezus w tym momencie zrobił? Dlaczego jej nie ukamienowali? A dlaczego jej nie ukamienowali? Co się takiego zadziało? On miał wykonać prawo mojżeszowe. Według prawa mojżeszowego należało jej się kamienowanie. A on powiedział, że nie. To jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem, nie? I zobaczcie, że nawet on nie rzucił, bo on wziął jej grzech po prostu. On nie miał swojego grzechu. On miał moje grzechy, miał jej grzechy, miał twoje grzechy. Pytanie, czy chcesz się pojednać z Bogiem przez Niego. I tak się, że tak powiem, zostaniesz prawdziwym prepersem. W ten właśnie sposób, a nie w żaden inny. Nie, nie wystarczy nagromadzić świeczek, czy, czy, czy nie wiem, kasztanów, żołędzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, jak chcesz być prawdziwym prepersem. Trzeba się pogodzić z Bogiem, po prostu. No co jak co, drodzy prepersi, ale rydze na cmentarzu? No, będzie dobrze. Zdaje się rydze. Nie no, chyba rydze, no. No czekajcie, no rude są. Rydze. Rydze jak nic, te świerkowe zdaje się. A, tu jeszcze gdzieś koźlarze były. Ostatnio widziałem. Będzie co jeść. No i kochani, drodzy prepersi, tutaj czeremcha amerykańska, czyli słuchajcie, witaminoza pełna, odżywcza i tak dalej. Myślę, że po czymś takim to każdy się poczuje lżej, nawet ten, kto przed chwilą wstał z grobu. Zdaję sobie sprawę, że właśnie utraciłem kolejnych subskrybentów. Przykro mi bardzo, wiem, że nie lubicie takich filmów mówiących o prawdzie, ale cóż poradzić. Patrzcie, co tu jest za mną. Za mną są groby i krzyże ludzi N N. Tak zwana, na, można powiedzieć, nieznany mężczyzna, tak? N N, N N, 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 N. I tych grobów tu się ciągnie. W tą, jak i w tą stronę. Wszyscy N N. Wszyscy pochowani jako nieznani. Hmm. Widzicie, pytanie, czy ty będziesz znany, bo to jest niezależne, gdzie będziesz pochowany, czy, czy tu, czy w tej części, czy w tej części, gdzie, gdzie są te marmury, granity i inne sprawy. Pytanie, czy będziesz nieznany, czy będziesz nieznany przez Boga, czy Bóg cię pozna.
To jest takie pytanie do ciebie, nie? Czy, czy Bóg cię pozna? Czy po pierwsze cię przyjmie, czy pozna swojego Syna w tobie? Czy jesteś okryty krwią Chrystusa, tak? Czy twoje grzechy są mm, wybaczone? Czy za twoje grzechy umarł Chrystus? To jest podstawowa sprawa. Ta decyzja należy dzisiaj do ciebie, bo dzisiaj jest dzień zbawienia. A druga sprawa, czy Jezus do ciebie powie, mm, idź precz, nigdy cię nie znałem. Czy Jezus do ciebie powie, witaj, od zawsze się znaliśmy, nie? Jak się zapoznać z Jezusem? To jest podstawowe pytanie, nie? Ja myślę, że wiele z tych mężczyzn tutaj, czy z tych ludzi, bo tam dalej pewno kobiety są, też N N, tak? Ale myślę, że wiele z tych ludzi jest znanych, bo często są to ludzie, no, chodzący po ulicy, którym się głosi Ewangelię, którym jak e, się chodzi po mieście i tak dalej, się spotyka bezdomnego, to często do niego się przysiadało i głosiło Ewangelię i wielu z nich przyjęło Chrystusa. Nie poradziło sobie w życiu, ale Chrystusa przyjęli. Wiele z nich zrozumiało, więc wiele z nich tak naprawdę myślę, że nie jest tak naprawdę N N, ale jest znanych w niebie. Bóg ich poznał. Pytanie, gdzie ty będziesz? Bo jak powiedziałem, nieważne, czy będziesz w marmurze, czy w granicie, czy w jakimś super innym, nie wiem, piaskowcu, czy, czy, czy w czymś tam, nie wiem, co to jeszcze można być pochowanym w czym. E, czy jak głęboko pod ziemią będziesz, czy, czy gdzieś tam po prostu nie wiadomo, no, bądź tam, gdzie chcesz, nie? To jest wszystko nieważne, nie? Pytanie, czy będziesz poznany w niebie, nie? Zobacz, otwórz na przykład Ewangelię Mateusza. A otwórz na przykład Ewangelię Mateusza i tam jest dokładnie powiedziane, nie? Do, to powiem, Jezus powiedział do pewnych osób, no nigdy was nie znałem, idźcie precz, nie? Nieważne, co tam robiliście, nie? Pytanie, co do ciebie Jezus powie, nie? A tak swoją drogą to jest bardzo ciekawe, bo widzicie, nie znam osoby, która chciała być tak pochowana, jako osoba nieznana, ale każdy się dzisiaj boi o swoje dane osobowe i tak dalej. I, że tak powiem, za życia się mało spotykamy. Za życia się mało, że tak powiem, ludzi się zna i tak dalej. Ale po śmierci każdy by chciał być doceniony, nie? No, jak to się dzieje, nie? Jak to się dzieje? Kiedyś taki polski zespół śpiewał, najpiękniejsze kwiaty dostaje się na swoim pogrzebie, nie? A kiedy się daje kwiaty tym żywym? Hm. No cóż. No. Jeszcze jedna ciekawa roślinka. A, to. Dokładnie. Ona już przekwitnięta jest, ale z tego co się orientuję, zarówno liście można jeść, jak i kwiatki. Kwiatki są takie żółte. E, dokładnie, jakby ktoś kiedyś pytał, co jeść, to to jeść po prostu, nie? Tak, e, to jeść. To jeść to jest, dokładnie. Trzymajcie się. Miłego dnia. Tym optymistycznym akcentem skończę to nagranie. Mm.